Hola! Filmik, na którym zabrałem Was na spacer po Saragossie, żeby opowiedzieć Wam o wadach i zaletach życia tutaj, dalej cieszy się popularnością, dlatego tym razem zapraszam Was na typowe hiszpańskie śniadanie składające się z tosta z oliwą z oliwek i przetartego pomidora oraz kawy i świeżo wyciskanego soku z pomarańczy. Tłem naszego dzisiejszego spotkania będzie Plac Świętego Filipa, nazywany także Placem Siedzącego Człowieka. A to dlatego, że na jego środku znajdziecie niewielką statuę pana, który patrzy na nieistniejącą już wieżę Torre Nueva, którą wzniesiono w szesnastym wieku, ale jako że groziła zawaleniem, wyburzono w wieku dziewiętnastym. Głównym tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie jednak hiszpańska służba zdrowia i moje doświadczenia z nią związane. Możecie mi wierzyć albo nie, ale w połowie października w trakcie przygotowywania kolacji dosyć mocno poparzyłem prawą dłoń. Dzisiaj wygląda już całkiem nieźle, ale przez dobry miesiąc większość moich znajomych, widząc sam opatrunek, robiła duże oczy, zaczynała syczeć i pytała mnie, czy na pewno będę miał jeszcze dłoń. Także możemy mówić o dużym sukcesie. A jako że były to poparzenia drugiego stopnia, no to miałem kontakt zarówno z hiszpańskim szpitalem, jak i później przez cały miesiąc codziennie albo co drugi dzień chodziłem do mojej rejonowej przychodni na zmianę opatrunku. Tak więc na własnej skórze mogłem przekonać się, jak działa hiszpańska służba zdrowia i to praktycznie w szczycie drugiej fali pandemii. W całym tym nieszczęściu moje szczęście polegało na tym, że tak jak już Wam kiedyś opowiadałem, w Hiszpanii na co drugiej ulicy znajdziecie aptekę. No i dzięki pomocy pań farmaceutek z apteki na mojej ulicy, właściwie po dziesięciu minutach od wypadku miałem już wstępnie opatrzoną dłoń, ale polecono mi jak najszybciej udać się do szpitala. W tym pośpiechu wbiegłem do domu, wziąłem ze sobą tylko mój paszport, dowód osobisty i certyfikat rejestracji obcokrajowca z moim numerem identyfikacyjnym. To jest taki podstawowy dokument każdego obywatela Unii Europejskiej mieszkającego na terenie Hiszpanii. Zrobiłem na jego temat cały osobny filmik, który możecie obejrzeć klikając w link, który pojawi się teraz na górze. I niestety w tym pośpiechu i tylko z lewą ręką nie byłem w stanie znaleźć mojego número de Seguridad Social, czyli mojego numeru ubezpieczeń społecznych. No i nie miałem też tarjeta sanitaria, czyli karty zdrowia, bo te wydawane są tutaj przy okazji rejestracji w przychodni, a ja przez ostatnich pięć lat praktycznie nie chorowałem, za to dość często się przeprowadzałem i trochę zaniedbałem te formalności.
Tak więc jadę już sobie taksówką, zaniepokojony brakiem tych dokumentów. Trzymam dłoń za oknem, żeby się chłodziła, bo boli jak diabli. A pan taksówkarz pociesza mnie stwierdzeniem, że o kolego, ten szpital, do którego jedziemy, jest znany z tego, że tam długo czeka się na pomoc. No w tym momencie przypomniały mi się wszystkie czarne opowieści mojej mamy z tego, jak z naszą osiemdziesięcioletnią babcią odwiedzała parę razy S O R w Polsce i czekała na przyjęcie po kilka godzin. Ale co się okazało? Znalezienie mnie w systemie, diagnoza, drobny zabieg i opatrzenie tej ręki zajęły w hiszpańskim szpitalu około godziny. Po tym czasie wyszedłem ze szpitala z rozpoznaniem, ze skierowaniem na dalsze leczenie już w ramach opieki w przychodni oraz z receptą na leki, za które nawiasem mówiąc zapłaciłem dziewięćdziesiąt centów. No, musicie przyznać, że godzina to całkiem niezły wynik w porównaniu z tym, co teraz dzieje się w polskich szpitalach i o czym co chwilę informują media. Na drugi dzień, jak już dodzwoniłem się do mojej przychodni, bo tutejsze linie też są zapchane, i wytłumaczyłem pani całą moją przygodę oraz to, że nie jestem zarejestrowany, poproszono mnie po prostu, żebym przyszedł jak najszybciej, jak najwcześniej, żeby uniknąć kolejek już zarejestrowanych pacjentów. Właściwie cały proces rejestracji trwał piętnaście minut, po czym poinformowano mnie, że za godzinę mogę przyjść na zmianę opatrunku. Przez ten miesiąc właściwie wszystkie moje niedogodności związane z epidemią ograniczyły się do tego, że gdy pojawiłem się w przychodni za wcześnie, albo gdy na przykład przychodnia miała obsuwę, bo w weekendy przyjmowała też nagłe przypadki z innych rejonów, musiałem czekać w kolejce na zewnątrz, no bo ze względu na wirusa poczekalnie były po prostu zamknięte. A, i musiałem też uważać na to, żeby nie zbliżać się czy nie przytulać się za bardzo do drugiej kolejki osób czekających na testy P C R. A jak już wspomniałem o tym nieszczęsnym koronawirusie, który zmusza nas do tego, że jeśli czegoś nie jemy albo nie pijemy na tarasie baru, to musimy cały czas nosić maseczki, no to warto dodać, że przynajmniej samo testowanie idzie Hiszpanom dość sprawnie. Oczywiście czasem zdarzają się wpadki, ale zazwyczaj nie ma tragedii. Na przykład moja znajoma z Polski, która jest teraz w Saragossie na Erasmusie, po tym jak już dodzwoniła się na infolinię i poinformowała, że miała kontakt z osobą zakażoną, jeszcze tego samego dnia została skierowana na testy do najbliższej przychodni i tam te testy zrobiono jej za darmo po okazaniu tylko paszportu i tej europejskiej karty zdrowia, a wyniki testów miała po niecałych czterdziestu ośmiu godzinach. Innym, powiedzmy drugoplanowym elementem procesu leczenia był też nastrój w gabinetach, który był bardzo dobry. Zazwyczaj zajmowały się mną lekarki, lekarze, pielęgniarki i pielęgniarze dość młodzi, jeszcze przed czterdziestką.
którzy zawsze zagadywali mnie, jak na przykład robili mi coś nieprzyjemnego przy tej ręce, żeby mnie troszeczkę rozproszyć, żebym się na tym nie skupiał. Zawsze było też sporo praktykantek i praktykantów, którym tłumaczono, co się teraz dzieje z moją ręką, co trzeba z nią zrobić i dlaczego, co też mnie uspokajało, bo wiedziałem, na co mam się przygotować. Ale też w przypadku osób w średnim wieku, które się mną zajmowały, jak na przykład mój lekarz pierwszego kontaktu, czy pielęgniarka z nim współpracująca, te osoby też były bardzo otwarte, pozytywne i miały mega poczucie humoru, dzięki czemu no, nie czułem się jak jakiś kolejny przypadek, którego trzeba się jak najszybciej pozbyć. A to wszystko pomimo tego, że te osoby też są zawalone dodatkową robotą w postaci teleporad, w postaci jakiejś kontroli czy telefonów do osób starszych, które mają jakieś choroby przewlekłe i nie mogą się teraz pojawiać w przychodniach, albo po prostu w postaci wywiadów i umawiania tych osób starszych na przykład na szczepienia przeciwko grypie. Mimo wszystko nastrój był na tyle dobry, że gdyby nie to, że to, co robiono mi z dłonią, było po prostu nieprzyjemne, chodziłbym tam jak na kawę do znajomych, co też pomogło mi i sprawiło, że ten miesiąc leczenia był dużo bardziej znośny. Ale czy hiszpańska służba zdrowia zawsze i wszędzie działa tak dobrze? No, niekoniecznie. Musicie wiedzieć, że Hiszpania jest krajem dużo bardziej zdecentralizowanym niż Polska i tutejsze odpowiedniki województw, czyli wspólnoty, cieszą się dużo szerszym zakresem autonomii. W ramach tej autonomii podlega im także organizacja publicznej opieki zdrowotnej. Tak więc to, jak w praktyce działa konkretny ośrodek zdrowia w konkretnym regionie, zależy w dużej mierze od władz autonomicznych. A poza tym po ostatnim kryzysie hiszpańska służba zdrowia również padła ofiarą dość brutalnych cięć budżetowych. W tej sytuacji znowu mogę mówić o dużym szczęściu w nieszczęściu, ponieważ Aragonia, w której mieszkam, ma system służby zdrowia oceniany jako jeden z najlepszych w całej Hiszpanii. Oczywiście i tutaj zdarzają się jakieś narzekania, tak jak wspomniany już pan taksówkarz, czy na przykład mój przyjaciel, który kiedyś latem zemdlał i złamał sobie obojczyk, a później narzekał, że na przyjęcie do szpitala czekał niecałe dwie godziny. Ale jak już go przyjęli, to był zadowolony, bo zrobili mu wszystkie możliwe badania, żeby upewnić się, że jego omdlenie było spowodowane tylko i wyłącznie czterdziestostopniowym upałem, a później dostał dość szybko skierowanie na bardzo dobry pakiet rehabilitacji. I dzisiaj jest z tego faktu bardzo zadowolony.
Ale nie wszędzie sytuacja wygląda tak różowo. Otóż organizacje zajmujące się monitorowaniem i wspieraniem publicznej służby zdrowia od lat podkreślają, że Wyspy Kanaryjskie oraz praktycznie wszystkie wspólnoty autonomiczne położone na wybrzeżu Morza Śródziemnego mają te systemy opieki zdrowotnej zorganizowane dużo gorzej niż reszta kraju. I tak w zestawieniach i rankingach publikowanych co roku przez tego typu organizacje Kanary, Murcja, Katalonia oraz w zależności od konkretnego zestawienia także Andaluzja i Wspólnota Walencjańska wypadają zawsze najgorzej. To chyba dość istotna wskazówka dla wszystkich zastanawiających się nad przeprowadzką do Hiszpanii albo dłuższym pobytem tutaj. Mam nadzieję, że plac, na który Was dziś zabrałem, przypadł Wam do gustu, a sam filmik okazał się interesujący i kto wie, być może nawet użyteczny. Z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz subskrypcje, a przede wszystkim za komentarze, bo już wiecie, że uwielbiam mieć z Wami kontakt. A, i piszcie też proszę, czy i gdzie mieliście już jakiś kontakt z hiszpańską służbą zdrowia. Muchísimas gracias y hasta la próxima.